Jakoś narobiłeś mi jakiś bałagan, bo, bo chciałeś mi ukraść chyba, bo, bo ja nie wiem teraz, co ja mam zrobić, a potem chciałeś pokonać golema. Eee, Fulecik, czemu no, no jak idziesz na drzewa, to potem spotykasz villagery i zabijasz, i zabijasz je na dwa hity? O co ci chodzi? Ja nawet nie zabijam nikogo. Byłem wszystko na robieniu, ale, ale, ale innych no animacji to no ja ci zabiorę suba. Eee, jakoś wymyśl mi jakąś piosenkę, proszę. Dobra, jutro dwu... Dobra, jutro... Dobra. Jutro w poniedziałek o dwudziestej wylatuje nowa piosenka. No, no, polecano no z moim domem.